Cześć, witajcie serdecznie na moim kanale. Ja jestem Klaudia i w dzisiejszym odcinku przedstawię Wam mój grafik lotów na miesiąc kwiecień. Jeżeli jesteście ze mną na bieżąco, do czego serdecznie Was zapraszam, czyli jak naciśniecie ten przycisk na dole subskrybuj, za co Wam serdecznie dziękuję, no to wiecie, że zeszły miesiąc, czyli marzec, nie dostałam żadnego grafiku, ponieważ byłam na rezerwie. No i to się nazywa taki miesiąc na rezerwie. No i ja Wam na wcześniejszym moim vlogu coś tam marudziłam, że nie podoba mi się mój miesiąc na rezerwie, ale to tylko z jednego powodu, ponieważ jak dostałam rozpiskę na kolejny miesiąc, okazało się, że dwa pierwsze dni kwietnia również jestem nadal na rezerwie. Wiecie, zdziwił mnie ten fakt, ponieważ skoro mówią nam, że mamy miesiąc rezerwy, to nie rozumiem dlaczego, a moja rezerwa rozpoczęła się od 1 marca. Marzec był długim miesiącem, ponieważ miał aż 31 dni. No i później zobaczyłam, że w kwietniu, okej, to były akurat 2 dni wolnego, natomiast byłam tam podpisana jako, że jestem nadal na rezerwie, co oznacza, że nawet jeżeli to jest dzień wolny, ale osoba będąca właśnie przypisana jeszcze do tej rezerwy nie może w tych dniach podróżować. Wiecie, miałam kilka rozmów na ten temat z działem, który zajmuje się tymi grafikami. Wysłałam też, bo tam się nie dogadaliśmy, wysłałam maila do mojej menadżerki, od której dostałam automatyczną odpowiedź, że ona jest teraz na urlopie, więc mi tam nie pomoże. Więc po prostu, ale zobaczyłam, że inne stewardessy też tak po prostu mają. Nie wiem, dla mnie to jest ogólnie dziwne, że że mamy miesiąc rezerwy, a później jakimś cudem jeszcze tam 2 dni mi wepchną na kolejny miesiąc, który są jakby takim odpoczynkiem po tej rezerwie. No ale jak zapytałam się ich, okej, no to to są moje dni wolne, dalej jestem przypisana do rezerwy, czy ja mogę coś robić podczas tych dni? Oni powiedzieli, że nie. Gdyby to był normalny dzień wolny, to nie ma problemu, ale że jestem niby dalej przypisana do tej rezerwy, to nawet jeżeli mam dzień wolny, w razie czego, nawet ten dzień wolny mogliby po mnie zadzwonić i musiałabym po prostu stawić się na lot. Dobra, ja już tam nie chciałam w to wnikać.
Nie dogadaliśmy się, nie potrafili mi też wytłumaczyć, po prostu powiedzieli mi, że to jest zbyt skomplikowane, żeby mi to po prostu wytłumaczyć. To są ich jakieś tam wewnętrzne zasady, co powiedziałam, że powinno być nam po prostu to również przedstawione, no ale dobra, udało mi się tam jeden dzień po prostu z nimi zamienić, chociaż próbowałam, mówiłam, że chcę te dwa. Dobra, nie udało się, nieważne, więc przechodząc już do tego mojego grafiku na kwiecień, te dwa dni, pierwszy, drugi, rozpoczynam dniami wolnymi, nadal będąc na rezerwie, natomiast tak jak już wspomniałam, to są dni wolne. No i słuchajcie, nie byłoby takich ceregieli, gdyby nie fakt, że ja po prostu po tych dniach mam urlop. No i tu był właśnie ten konik, że te dwa dni jakby mnie jeszcze w tym Dubaju trzymały, byle tylko nie rozpocząć mojego urlopu o odrobinkę wcześniej. Natomiast oglądajcie do końca, ponieważ na końcu powiem Wam, co tam na sam koniec w ogóle z tym fantem zrobiłam. No i dobra, po tym urlopie mam lot, słuchajcie, to będzie lot do miejsca, w którym mnie jeszcze nie było, a jest to lot do Singapuru. Jest to lot Airbusem. W ogóle chciałam Wam powiedzieć, że ja jestem królową Airbusa. Ja latam tylko w zasadzie każdy miesiąc. Mój grafik wygląda podobnie. I jeżeli właśnie się zastanawiacie, którym samolotem latam najczęściej, jest to Airbus, a w tym miesiącu, w miesiącu kwiecień, latam tylko i wyłącznie Airbusem. Nie latam Boeingiem, nie mam ani jednego lotu. Tylko Airbus, czyli ten dwupiętrowy samolot. Singapur będzie lotem nocnym i generalnie bardzo, bardzo, bardzo się cieszę, że tam polecę. Mam z tego miejsca współlokatorkę, która już mi tam poleciła miejscówki do zahaczenia, więc no podejrzewam, że również nagram Wam vloga z tego miejsca. Zaraz po Singapurze przyznano mi kilka dni wolnego, z czego się niezmiernie cieszę. No i po tych dniach wolnych wracamy na stare śmieci, czyli lot do Nowego Jorku.
Będzie to lot z samego rana, ale wiecie, to jest ten długi lot. Bardzo długi lot, męczący mnie, to niezmiernie męczy. Ale jedno pocieszenie, że mam tylko jeden długi lot właśnie w kwietniu. Po locie do Nowego Jorku to już koniecznie muszę dostać dni wolnego. No i po tych dniach wolnych mam lot tylko w te i we w te do Egiptu. Tam do stolicy Egiptu bodajże lecimy 3 godzinki, też na Airbusie. Oczywiście tam nie zostajemy, ponieważ jest to lot, za krótki lot, aby tam mieć pobyt. No i tutaj mam ściągę, dlatego tak patrzę na dół. I po tym locie, aha, będzie to lot w ogóle w ciągu dnia, czyli nad ranem pewnie będę w domu. Później znowu kilka dni wolnego. No i na sam koniec dali mi lot już chyba trzeci raz pod rząd do Szkocji, do Glasgow, w którym ja jeszcze nigdy nie byłam, bo zawsze każdą Szkocję podmieniłam sobie na Londyn. Jest to również lot na Airbusie, tak jak każdy, o którym Wam tutaj wcześniej wspomniałam. Tak jak mówię, ten miesiąc kwiecień będzie tylko Airbusowy dla mnie. A tym, którzy zostali do końca, tak jak Wam na początku tutaj wspomniałam, powiem, że oficjalnie zakończyłam moją rezerwę, czyli ostatniego vloga, którego widzieliście z Chicago. To był mój ostatni lot właśnie będąc na rezerwie. A stało się tak dlatego, że zaraz po tym locie zostały mi jeszcze bodajże 4 bądź 5 dni rezerwy. I powiem Wam tak, już miałam bardzo dużo godzin wylatanych w zeszłym miesiącu, więc nawet nie wiem, czy mogliby mnie jeszcze na jakiś lot wysłać w ciągu tych właśnie dni rezerwy, a nawet jeśli byłoby to coś naprawdę krótkiego, też po locie do Stanów przysługują mi 2 dni wolnego, więc już ta rezerwa jeszcze by się skróciła.
No i powiem Wam, został przyznany mi urlop na żądanie. A jeżeli chodzi o mój urlop, to już o tym w kolejnym odcinku. A ja tymczasem serdecznie dziękuję Wam za oglądanie. Zachęcam Was do subskrypcji mojego kanału, do zostawiania kciuków w górę, do komentarzy, ponieważ uwielbiam czytać oraz odpowiadać na Wasze komentarze. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku.